Siemanko, witajcie w kolejnym filmiku z Talii Gwinta. Moi drodzy, tym razem spróbujemy prawdziwe zło, czyli kultystami pogramy Nilfgaardu tutaj. No i powiem wam, moi drodzy, że zostałem, że tak powiem, ściągnięty na złą drogę przez jednego z holowników. No i właśnie takowi kultyści się pojawią tutaj teraz. Moi drodzy, talia nie jest łatwa, nie jest trudna też w swoim, że tak powiem, mniemaniu. Trzeba być bardzo uważnym. Zresztą zobaczycie sobie na filmiku, jak to wyglądało, bo tam popełniałem ze dwa misplaye. Ale to sami znajdźcie, gdzie to zrobiłem źle. <laughs> Natomiast generalnie tak, no w pierwszej rundzie chcemy zagrać diakonów, jak najwięcej z teleportacją. Czasami można teleportację zagrać jeszcze inaczej, ale to musi być warunek spełniony. Mamy łowcę do blokowania ewentualnie silników przeciwnika, bądź ewentualnie nadania krwawienia. Tani blok, że tak powiem. Księgę, którą też z reguły chcemy wykorzystać w R1 pod teleportację, pod oneiromancję. I wszystko w zależności, który coin, bo jeżeli red coin, no to mamy dosyć łatwy matchup w większości przypadków. Natomiast no jak jest blue coin, to trzeba trochę improwizować. Zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało w tych dwóch meczach, które za chwilę się pojawią. Miłego seansu. No i mamy pierwszy meczyk, moi drodzy, tą talią <clears throat> na blue coinie.
Jest tylko jeden.
Jak nagrywam, to z reguły blue coiny się pojawiają dziwnym trafiem, no ale trudno. Jedną nauzikę bym wymienił, może i drugą nawet. Wow. Dobrałem diakona. Trochę pomagam przeciwnikowi, ale...
Scena jest gotowa. Czas zakręcić kołem.
No dobra, zaczniemy tak. Trochę mi się to nie podoba. Tego można schować i można wyciągnąć drugiego diakona. Scenariusz.
Czemu tak żaba została rzucona? Jolo. No to tak jakby miał... O, champion Passiflory w ogóle. Wiedziałem, że Passiflora jest, Ofir jest, HoL jest, ale Passiflora? Okej. Detlaf, to chyba odwrotnie powinno być zagrane, mój drogi przeciwniku. Okej. <laughs>
Trony, piony, <laughs> jak podobnie to brzmi. Prowadzi nas Lilith.
Okej. No już nie będziemy używać, bo nie mamy za bardzo na co. Królowa idzie, ale tu idzie ten. Ostry, ostry czongo. Szkoda mi zagrywać to.
Plany wokół Gwiazdy w koniunkcji. Czas działania.
To i to możemy zagrać jeszcze. Ale tu nie przebijemy go. To czemu on chce grać w następnej rundzie?
Spokojnie, kochanie, pomogę ci się rozluźnić.
Nie ma lidera, gościu. Niesamowite.
Naznaczony przez Feindu.
Jak będzie trzeba, to zagram Jaskra z Roderikiem i wyciągnę jakiegoś Vilgefortza. No dobra, ale tu będzie pas po drugiej, raczej po mojej stronie będzie pas już. Gościu wywalił Królową Krabopająków, Detlafa, Sirocco i jeszcze Kuchtę.
Skoro nadal możesz chodzić, to się jeszcze nie skończyło.
To czym on tam chce grać? Mieczem samym i sukubami? Dobra, pas. Jeszcze lepiej być na sześciu na równych porobiony niż teraz. Ani nie odpalił. No nie wiem, tam został mu jeden sukub tak naprawdę. Nie rozumiem tej idei, ale może ja czegoś nie wiem.
Wypełniamy wolę kosmosu.
To sobie wzmocnimy. <clears throat> No dobra. Prolog zagrany i teraz ma zagwozdkę.
Scena jest gotowa. Czas zakręcić kołem.
8 punktów ma jego miecz. Jak on liczy tylko na punkty z miecza w krótkiej rundzie. Aha, okej. No szkoda, że teraz spasował.
Muszę dobrać iluzjonistę przede wszystkim. Jest na zawołanie. Brygadę wymieniamy. Bloka zostawimy. Fajnie byłoby dobrać jedną złotą kartę. Mówisz masz, nie? Zaczniemy od iluzjonisty, tak myślę, żeby wyzbyć się potencjalnych brików pod jaskra, więc tak zagramy.
Wszystko jest ułudą.
Jestem tylko seksownym trybikiem w tej pieprzonej maszynie zwanej życiem.
Co ja nie sprawdziłem, może jakiś kultysta jest kappa. No dobra, i co dalej przeciwnik zrobi? Czy on ma czym grać poza mieczem? No dobrze. To ja to zablokuję i co w takim wypadku mój przeciwnik zrobi? Jak to zablokuję?
To nie ja jestem zawsze napalony, to ty jesteś zawsze seksowny.
No oczywiście może mieć oczyszczenie, nie wątpię. Nie wiem, czy nie zagrać Roderika po prostu w Vincenta, żeby nie mieć już problemów. Okej, rozwiązał mój problem. No dobra, 30%. Próbujemy. Albo jeszcze poczekajmy na spokojnie. Jak ma zginąć, to i tak zginie.
Dzień jest bliski.
Nie rzucił tego mieczyka. A, bo on idzie pod Dagona! Taki sposób. Okej. Ja to zabiję w tak czy siak. Wiedziałem. <laughs> Wiedziałem, że trafię Vincenta.
Przemawia do mnie w snach. Musisz kiedyś odwiedzić moją
Chodź do mnie.
Wiedziałem. Świetne. Tak, większy target poproszę.
Zbieramy się w tajemnicy.
Ale myślę, że to nie powinno być problemem, patrząc na to, jak przeciwnik gra.
Namaszczony sługa.
Czymże jest prawda, jeśli nie iluzją?
Dobra. Nieważne. I tak to wygra. <laughs> Zmisowałem, potem do tyłu go zagrać. Nieważne. Sukuba se zabije. Se sobie. No dobra, no spokojnie, tylko to teraz by dostało palnik niezły.
Mylisz niebo z gwiazdami. Patrz uważnie. Nocą na powierzchni stawu.
<laughs> Ale już było widać to po pierwszych trzech ruchach w rundzie pierwszej. No niestety. Mówiąc krótko, 54 punkty. No taka pierwsza gra, bez emocji, moi drodzy. Macie instruktaż, jak ewentualnie grać kultystami, poza tym jednym ruchem z Vilgefortzem. Zapraszam do drugiej gierki. No i mamy Scoia'tael, tym razem na Redcoinie jestem, więc to jest dla mnie korzystne. Pytanie, czy to jest zwykła jakaś harmonia Saskia, czy coś, jakaś inna wariacja. No ręka wydaje się ok. Mam oneiromancję, w razie czego mogę wyciągnąć scenariusz, gdybym chciał grać R1. No zobaczymy, jak to pójdzie tym razem. Co, zaczniemy od jednego diakona, teleport, potem drugi i tak będziemy rzucać, nie? Tych diakonów. Jak się uda, to zagramy książkę w kolejnego diakona. Trochę bolesne to jest, ale błąd oponenta z jednej strony, bo ja od razu go blokuję.
Szły coś zwietrzyły.
Będzie oczyszczenie, to ja zagram Vilgefortza. No. Świetnie.
Jorwek.
Tak, trzeba było, no to teraz pójdzie chyba Vincent? Chyba Vincent pójdzie, lepszy będzie.
Musisz kiedyś uświetlić moją posiadłość.
Trochę szkoda mi Jaskra poetę. Nawet bardziej niż proroka, bym powiedział.
Gwiazdy w koniunkcji. Czas działania.
A ładne punkty zrobiłem tutaj. Karty. To prawda, no mówię, szkoda tego Jaskra poeta, bo on fajne tempo robi. Jak zagrywamy podwójnie kultystę, o ile Jaskier dostanie. Uuu, kameleon idzie. No to ci heca.
Naznaczony przez Feindu.
Teraz trzeba to naznaczyć. Może czas na scenariusz z liderem. No chyba, że on spasuje, to wtedy ja zagram R2, żeby powyciągać. Trochę. O! O! Shiru, moi drodzy, a to ci.
Ładnie się walczy.
Okej.
Dzień jest bliski.
Zajebiście to zrobiłem. No to ładnie, ładnie. Misplay za misplayem. Już nie kliknąłem w Afana, tylko kliknąłem w brygadę najpierw, bo się... Ach, nieważne. W razie czego mam kultystę, żeby to zagrać, ale nie o to chodziło mi.
Wystarczy jedna strzała.
Trutkę zagra. Ale zmisowałem. Za szybko zagrałem. Po prostu. Ale dobra, zagrał Kameleona, a nie Driadę.
Namaszczony sługa.
Zmysły są omylne.
Prowadzi nas Lili.
I teraz pytanie, jak jeżeli go nie zbiję, to ja sobie uderzę w sapera w Rihet. No i zagram teleportację. Natomiast jeżeli nie, to po prostu zagram mistrza ceremonii, trudno. Nie wykorzystam wszystkiego tak, jak ja bym chciał. Chyba że to kliknie, no to wtedy ja sobie to zagram w kameleona. Wiedźmin idzie.
Opaska na oczy, po co?
A będzie walczył. Będzie walczył.
Przemawia do mnie strach.
Jest ostra wymiana. <laughs> Tylko że mówię, ja zmisowałem tym afanem. To było nieporozumienie. Straszne. Druga gra i drugi misplay. I to taki wyróżniający się. On zagra. A jednak nie. I teraz pytanie, czy ja to przebijam. Jak zagram tutaj i zagram to. To jest minus 5. Tak, przebijam to. Jeszcze dostaję 5.
Wszystko w zgodzie z wielkim
Jestem taki zmęczony.
O, pięknie. Ale nie przebiłem tego. Trochę się zdziwiłem, powiem szczerze. Wydawało mi się, że powinien zadać obrażenia, bo miałem kultystów? No miałem 3 kultystów. No dobra, nieważne. Wygrana jest. Wydaje mi się, że mimo wszystko dobrze to wygląda. Że spokojnie możemy grać długą rundę.
A, spróbujmy. No to będzie dobry materiał do przeanalizowania dla kogoś, kto będzie chciał wyciągnąć, jakie błędy popełniłem.
Przepraszam, będę już grzeczna. Obiecuję.
Bo generalnie ja kultystami mało gram, gdzieś tam od chłopaków bardziej się uczyłem, ale jak widać każdy szczegół ma znaczenie. W pierwszej grze jeszcze jako tako nie było misów zbytnio. No dobra, i mam dwa i co? I trafiam dwa goldy. Nie, na szczęście żadnego. O bliki się nie muszę martwić, bo nie mam jaskra. No i dobra, lecimy, moi drodzy. Nie mam Sirocco, ale powinno być ok.
Spójrz mi w oczy.
Zagramy sobie proroka. Blokujemy na wejściu. Potem iluzjonistę najpierw zagrać, bo on nie ma tagu.
Dzień jest bliski.
Rzucił drugie uczyszczenie. W ogóle kto gra dwa razy elfych saperów? Pierwsze widzę. Może tak, może najpierw trzeba było iluzjonistę rzucić. Simla z podwójną plan B.
Ponad 200 lat, a zachowujesz się na nie więcej niż 100.
Oj, oj, oj. Ale zagrał w operatora, bo myślał, że będzie to kultysta. Ale może jeszcze zbić. Oby trafił tego. A, nie ma znaczenia. I tak mi to zbije. Ech. Kurczę.
Mogą się schować, ale nie uciekną.
No i jednego mi trafi. Świetnie. Dobrze. To zagrajmy teraz tak.
Zbyt długie utrzymywanie iluzji może kosztować życie.
Raz, dwa. Tu mamy jeszcze to, więc możemy spokojnie tego zagrać. No i co? I będziemy... Aha, jeszcze tu widzę ostro jest. Ładnie to rozgrywa.
Odejdź, póki możesz.
Zbieramy się w tajemnicy.
Do przodu trzeba było rzucić. Okej.
Zagramy po prostu pod jednostkę brązową najwyższą z Vilgefortzem. A to on ma jeszcze jeden? Fajnie.
Dalej, bez litości! Prowadzi nas Lilith.
Nie ma statusu, nie? To jest smutne. Masakra. Nie mam nic do powiedzenia.
Masz szczęście, że łba nie urwałem!
Ciekawy wybór.
Wystarczy jedna strzała.
Jeden. Tu około 5. No, a wygraliśmy, moi drodzy. Mimo tego. Jeszcze harmonia się aktywowała. GG, aczkolwiek nie jestem zadowolony z tej gierki. Ale jak widać, można pepegować kultystami i wygrywać. A na koniec filmu powiem tylko jedno. Zostaw komentarz i łapkę w górę dla zasięgów. Heja!